Cześć, ja jestem Wredny Pachoł i dzisiaj będę nagrywał P U B G. <laughs> No i jak widzę tutaj, o, <laughs> jak widzę tutaj jest następny sezon i ja nie grałem dawno i będę słaby. Ostatnio ten odcinek z P U B G no, mm, nagrywałem rano i, i nie wiem, czy dźwięk był za głośno. Em, mam nadzieję, że teraz nie jest za głośno. Dobra, tak na wszelki wypadek ściszyłem. A, i nie było odcinka w poprzednim <laughs> tygodniu, bo zapomniałem. Ale teraz to jest pierwszy odcinek. Jeszcze dzisiaj nagram dwa. Znaczy dzisiaj, nie wiem, czy dzisiaj akurat w tym dniu jak nagrywam, czy opublikuję, e, bo raczej nie zmontuję wszystkich. Ten raczej zmontuję i opublikuję, ale tamte dwa raczej nie. Nie wiem, wszystkie, każda będzie z innej gry, więc ten będzie z P U B G. No to ja może nie będę zbyt długo gadał, tylko zacznę. Ale dawno już nie grałem w tego P U B G, a tu są jakieś nowe rzeczy, samochody, bo pojawił mi się trailer piątego sezonu. Pa, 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 pirui, pa, pa. Pa, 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 pirui, pa, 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 pa. Pa, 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 piru, pi, pa, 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 pa. Dobra, już jestem w grze i długo mi się gra wczytywała. A, i nie dokończyłem, jeśli chodzi o ten nowy sezon, to widziałem, bo trailer miałem na początku, że no jakieś tam, e, te, nie wiem, czy to były tomahawki, tomahawki, Ki...
Tomahawk.
To ma... Hoki. <laughs> Nie wiem, jak się to mówi. No, mm, e, no, one tam były w tym trailerze. E, ciekawe, jak to będzie. I w-, były też fajne takie jakby muscle cary chyba w tym trailerze. Początku trailera nie widziałem, dosłownie samego początku, bo mi się jakby gra no nie wczytała, bo sprawdzałem, czy się nagrywa już i znaczy w sensie miałem przez chwilę czarny ekran, bo zmieniałem mm, pomiędzy programami. <sighs> Pewnie jeszcze te dwa odcinki, które będę nagrywał, to jeden będzie z Overwatcha, a drugi z Red Deada. Tak myślę. Ale dziwnie mi się gra teraz. Szczególnie na myszce, nie wiem czemu. Jak ja mam wstać? Eee... A tak, to było tym, dobra. Już zapomnia-, zapomniałem, że się też F rzeczy podnosi. Naprawdę zapomniałem dużo rzeczy. Nie chcę poziom trzeci, ten to jest chyba ten najlepszy nawet. Gra jest cicho, ale no dobra. Nie. Tym można rzucać. Teraz wszystkim można rzucać. Wow. Dobra, wow. E, takie moje pytanie. <laughs> Nie, bronią. Jednak nie, to nie będzie moje pytanie, bo to było głupie pytanie. Czy można bronią rzucać, ale jak? E, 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 e. Mm, może bym sobie zbindował pod e, ten. Czekajcie. Dobra, już jestem. I dobra, działa. Teraz mam wychylanie na F. Dobra. Nie wiem, czy tak nie będzie lepiej grać. Gra jest cicho. Nie wiem, czy nie zmienić jej na głośniej. To jeszcze szybko się schowam i przerwę taką na zmienienie głośności. Dobra, tak powinno być lepiej. Może teraz zmienię położenie mikrofonu. O. Czekajcie, sprawdzam coś. Chyba nie było słychać, e, więc takiego huczenia, tak mi się wydaje, w sensie było słychać, jak dmucham, ale nie było słychać huczenia, bo jeśli nie było, to dobrze. <laughs> Dobra. E, nie wiem tak zbytnio co powiedzieć. Wow. <laughs> Ogółem dawno nie grałem w P U B G. Ostatni raz jak grałem to na odcinku... Czemu nie mogę rzucić mecze? Mogę! <laughs> O, czy mogę wbić ją w drzewo? Nie. Ale fajnie. To mi się podoba. Tylko, czy ja mam jakoś ją podpisaną? A, na czwórce. Dobra, jakoś sobie daję radę. E, widok swobodny to pod alt? Tak. Altem. Ja biegnę tak odsłonięty w ogóle bez hełmu. Znaczy mam pancerz, ale... I... Czy ja mogę w sam siebie rzucić? Chyba nie. Uff, oh yeah. Ogólnie nie wiem. <laughs> Dobra, może bym zaczął o czymś gadać, to może powiem o serii z Minecrafta, <laughs> że sorry, ale nie będę nagrywał. <laughs> Znudziłem się po pierwszym odcinku. Za dużo już grałem w Minecrafta i się znudził od razu. No po prostu, no cóż. Nie będzie tej serii. Co to jest za kapelusz? Ale świetny. Nie wiem, czy będę coś tu wklejał zbytnio, no bo nie mam co. Na Overwatchu będę miał dużo do wklejania. Na pewno. Ale tutaj raczej nie. Zbyt prawie w ogóle. Co to jest? Kolorowy plecak, czyli ktoś tu był chyba. O, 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 to mi się podoba. Wow. Pompa. A, uhu. Jeszcze mam pistolet jakiś, przyda się. O, rewolwer. Tylko nie mam do niego ammo, to może nie. A czemu on się jakby... No, był przeładowany, a już nie jest. Dziwne. Dziwne, że jeszcze nikogo nie spotkałem. Hmm. E, ciekawie wygląda ten pistolet. Może go sobie zamienię. E, nie wiem, co to jest za strzykawka. Celownik mogę dać tylko tu. E, to celownik laserowy to wolę. E, to wywalę. Tłumik. Magazynek. To coś.
E, to mogę wywalić. A, to jest to samo. A ja myślałem, że to co innego, bo nie spojrzałem na nazwę. Kanister. A, zbiornik pojazdu. Wow. Co ja podniosłem? A, zamieniłem plecak. Nie, to ja biorę. E, chcę ten pistolet. O. On ma taki fajny celownik laserowy. A ja celuję teraz, czy nie? Jak tak trzymam, chyba nie. Chociaż nie. Teraz celuję. O. O, słynny most. Chyba to ten, tak mi się wydaje. Może poszukam tu jakiegoś pojazdu. Coś musi być. U, drzwi otwarte. Ktoś tu może był. Ktoś na pewno tu był, chyba. <laughs> Na pewno chyba. O. E, widzę łódki. A ja jestem w strefie, więc w sumie w ogóle jak ja biegam na takim polu odkrytym bardzo. <laughs> Dziwne, że jeszcze nikt mnie nie zauważył. A ja wyjeżdżam myszką z podkładki. O, już nie. Trochę przesunę klawiaturę bardziej w bok. O. Słyszę kogoś. Na ziemię. Okej, przejechał. A nie schowałem broń przez przypadek. Jedzie ktoś znowu. Zauważył mnie, czy nie? Chyba nie. Bo pojechał dalej. Dobra, nie widzieli mnie. Dobra, już mogę chodzić normalnie. O, znowu ktoś jedzie.
Pojechał. Dobrze. Zawsze jestem <laughs> cicho w takich momentach. Chociaż to nie ma znaczenia, ale jakoś się wtedy wczuwam. Dołączę ten magazynek. Przeładuję sobie broń. A nie, to nie daje nic do tego. Znowu ktoś jedzie, czy mi się teraz zdaje? Bo już tyle osób przejechało, że mi się wydaje, chyba jakby ktoś jechał. O, strzelają się. Ten samochód działa, czy nie? Nie. Tak myślałem. Eee, nie wiem, czy tu będzie jakiś działające auto, samochód. Coś takiego, nie wiem. Teraz tu mogę przyłączyć auto albo pojedyncze. O, auto lepsze. Eee, o, drop. Eee, tym mogę chyba jechać, tak mi się zdaje. A nie. Jednak nie mogę. Ten drop jest blisko. A no dobra, nie jest blisko. On jest w strefie. Muszę iść mostem. Bo strefa będzie za chwilę szła. A ja umrę. Tym zakładam, że nie mogę jechać, ale warto sprawdzić. Na wszelki wypadek. No nie, nie mogę. Jeszcze chyba nigdy nie wygrałem gry, znaczy wygrałem na w P U B G Mobile, ale tam wygrać to nie jest nic wielkiego, przynajmniej wcześniej jak wyszedł, to nie było nic wielkiego. Tam wygrać to było tak prosto. Dobra, to ja zmierzam w stronę mostu. Hmm. <clears throat> Nie wiem, ile ta runda już trwa, ale chyba zagram tylko tą rundę, bo jeszcze muszę nagrać te dwa inne filmy. A ta runda pewnie będzie trwała, nie wiem, z, nie wiem ile trwa, czy dziesięć, czy piętnaście minut już ten film trwa. A teraz nie będę sprawdzał, pewnie z piętnaście już minut trwa ten film. Razem pewnie będzie trwał z dwadzieścia albo więcej. Uff, mm, jeszcze trzeba będzie zmontować te wszystkie filmy. O! <clears throat> U. Mm-hmm. Świetnie. Nie zdążę na pewno dzisiaj. Ten zdążę. Ale nie wiem, jak to zrobię. Czy na początku chyba nagram wszystkie trzy, żeby już tą część mieć z głowy.
A później będę dopiero je montował. O nie, na ziemię. Teraz on będzie mostem jechał. Mogę go tak... Nie umiem strzelać. Dobra, biegnij. Tam jest. Ała! <laughs> Dobra, to nie był dobry pomysł. <laughs> Dobra, to by było na tyle. Wiem, że to było okropne, ale o, mogę coś odebrać. E, e, okropna była ta <laughs> runda, ale no cóż, no nie mam tak jakby dużo, w sensie nie mogę grać jakoś zbyt długo w tego P U B G, bo jeszcze muszę nagrać tego Overwatcha i Red Deada. No to... To by było <laughs> chyba na tyle. Ja byłem Wredny Pachoł i cześć!